Studencki Ośrodek Wsparcia i Adaptacji SOWA to miejsce stworzone z myślą o osobach studiujących i doktoranckich Uniwersytetu Jagiellońskiego. W ośrodku można bezpłatnie porozmawiać ze specjalistami o trudnościach w obszarze zdrowia psychicznego niekorzystnie wpływających na studia, pracę czy życie prywatne. SOWA znajduje się w budynku Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego przy ulicy Kopernika 27 w Krakowie. Do SOWY warto zgłosić się wtedy, gdy czujesz, że dotychczasowe sposoby radzenia sobie ze stresem lub różnego rodzaju wyzwaniami życiowymi zaczynają cię przerastać. Miewasz problemy ze snem, popadasz w konflikty z rodziną czy znajomymi, czujesz obniżenie nastroju, pojawiają się u ciebie myśli, z którymi nie możesz sobie poradzić, czy masz trudności z nauką. Oprócz indywidualnych spotkań z psychologiem, psycholożką jest również możliwość konsultacji z lekarzem psychiatrą. Pomoc skierowana jest także do osób studiujących w języku angielskim na uniwersytecie. W SOWie nie prowadzimy długoterminowej psychoterapii, ale pomagamy zdecydować, jakiej formy terapii osoba studiująca potrzebuje. Zajmujemy się doraźną pomocą psychologiczną w kryzysach psychicznych, rozwojowych czy w przebiegu choroby. Do każdego podchodzimy indywidualnie i na pierwszych spotkaniach osoba studiująca wraz ze specjalistą decyduje o celach i ilości spotkań. Warto podkreślić, że obowiązuje nas poufność taka sama jak w gabinecie lekarskim. Zachęcamy do kontaktu z nami osoby, które mają kłopot w rozeznaniu, czy ich trudność ma charakter przejściowy. Jesteśmy tu po to, aby wspólnie zmierzyć się z Waszymi problemami. Kontakt ze specjalistkami i specjalistami SOWY jest możliwy na kilka sposobów. Podstawą jest wypełnienie i przesłanie formularza dostępnego na stronie sowa.uj.edu.pl. Możecie zadzwonić także pod numer dyżurny dostępny na naszej stronie. Prowadzimy konsultacje stacjonarnie oraz za pośrednictwem aplikacji Teams.